Ależ będę kurwa negatywny w tym nagraniu. Tego laski na Instagramie nie pokażą. Tylko pokażą zdjęcia. Te ładne, nie? A co się dzieje poza kamerami, tego już, już wam tego nikt nie pokaże. Więc jest chujnia z grzybnią, z patatajnią. Kurwa, prom jak do Szwecji. Co tam widzicie? Uja, widzicie, bo jest brudna woda. Elo, elo. Zamieniamy Emiraty na bananowe klimaty. Zostawiłem końcówkę mikrofonu, tą puchatą taką w pokoju, <clears throat> więc jak będzie na łodzi bujało i wiało, to będzie i tylko tyle powiem. Zobaczymy, jaką dostaniemy łajbę. Niby ma być motorówka, speedboat. Miejmy nadzieję, że tak będzie. No i co? Zły trochę jestem, bo zostawiłem mikrofon. A będzie wiało na pewno na takim tym. No trudno. Coś się przyciszy, coś się wytnie, coś się przytnie, jakąś muzykę się wstawi i jakoś to będzie. <clears throat> Już raz to zrobiłem, chyba w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ale jest inna grupa, więc trzeba to zaliczyć ponownie, bo są ludzie, którzy pierwszy raz to robią. Jak zresztą zobaczcie na to. Jakie kuma tłumy. Wszędzie. Przed nami, za nami, obok. Wszędzie. Od ciula ludzi, no ale wygląda na to, że te łódki w miarę jakieś są. Fajne. Ostatnio było dziesięcioosobowa taka, mi się wydaje. Coś takiego jak tam w oddali. Zobaczymy, co dostaniemy. Teraz z jakiegoś in-, z innego punktu odpływamy, ale poczujcie klimat stania w kolejce i czekania na niewiadomą. Mm-hmm. Polatamy dronem. Zrobimy jakieś ujęcia. Podobno wyspa Jamesa Bonda jest otwarta. Ostatnio nawet nie wolno było tam gdzieś do niej podpływać, bo pouszkadzane były koralowce. Teraz podobno wolno na nią wejść, ale bez pływania między koralami. No i co? I idzie to jak krew z nosa. A, coś się ruszyło. Ta bielsza niż prześcieradło dziewuszka. No ale Chin, Chinki tak mają z jakiegoś powodu.
A, proszę bardzo, proszę, proszę, proszę. Zobaczymy, jaki będzie przydział. O, ostatnio na takim czymś byłem. Bardzo przyjemnie, wystarczająco. A później bujało jak uhuhu. Honda, Yamaha, Karczycho i Blacha. Ilu tam ich jeszcze upchną? Czy aby na pewno? Zmieścimy się? You have space for five? No to ładny kurwa ścisk. Ajajajaj. Stay with your mom. I'm gonna go for front. Oh, you couldn't put more on one boat?
We have more space for you.
Very good. Fuck me. Another twenty. To keep the right balance.
Excuse me. Your bag I think put under seat.
Couple of standing places still available. <laughs> Ja pierdolę. E, no. I tym optymistycznym akcentem na razie kończymy. Otóż uwaga, czterdzieści pięć osób jest na jednej kurwa łódce. Patrzcie, co się dzieje.
Patrz, jeden przez drugiego, nawet nie mogą wyjść. Te e, drewniane łódki oczywiście można sobie wynająć za kolejne trzysta batów. One są tam, proszę bardzo. To dodatkowo i można sobie popływać po tej całej tutaj okolicy. Łódź czterdzieści pięć osób. Chyba, kurwa, kogoś opuścił Bóg. Albo jednych, albo drugich. Patrzcie na to, nawet nie idzie się przycisnąć. Excuse me, can I just quickly? A, no i tak to wygląda. czterdzieści pięć osób tylko po to, żeby w takim oto stłoku i każda jedna taka sama. I parę lat temu, zresztą jest filmik, podlinkuję go. Tam było nas maksymalnie około dziesięć osób na łodzi. No jest ta szybka, tamta tak sama była szybka, no ale nie, nie, nie. To jest, to jest, to jest, to jest pomyłka. To jest kurwa spęd normalnie, patrzcie na to.
Sawadika, can you take a photo for me? Okay, just like this. Okay.
E, jedni przez drugich. Ko- kolejni czekają w kolejce, żeby wyjść. Ja idę z powrotem. Enjoy. Yeah, yeah. Enjoy, enjoy. A pierdolę. Ci z przodu wchodzą na te drewniane łodzie. Ci z tyłu wskakują pooglądać korale, które są i tak już y, poniszczone. Przejdźmy dalej. Zobaczmy, co się dzieje. Zaczerpnijmy świeżego powietrza. O, proszę bardzo. Jest kilku odważnych. Co tam widzicie? O, ja widzicie, bo jest brudna woda. Ja pierdziu. Tego laski na Instagramie nie pokażą. Tylko pokażą zdjęcia. Te ładne, nie? A co się dzieje poza kamerami, tego już, już wam tego nikt nie pokaże. Jedź, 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 patrz, patrz. czterdzieści pięć osób na, na łodzi. Kurwa, porażka. Uwaga, bądźcie ostrożni, jak kupujecie wycieczki. Od razu weźcie zapewnienie, że nie będzie was więcej jak dwanaście osób na łodzi, a nie czterdzieści. To nie kurwa prom do Szwecji albo łodzie emigranckie na wyspę Lampedusę, tak. Dobre dla Chińczyków, bielszych od prześcieradła. Proszę, żeby sobie zrobić zdjęcie czego? Nie wiem, co tam jest. Bez sensu.
Ajajajajaj. No ale cóż. Jak polecimy na jakąś inną wyspę z białym piachem, to mam nadzieję, że polatamy dronem i sobie i sobie coś zobaczymy. No widoki piękne, no ale nie, no patrzcie. Jak w Wenecji, jeden koło drugiego. O, to też można sobie wziąć. Masakra. Taka jak tamta. Malutka. dwanaście osób. Max. Nara, jak będzie coś ciekawego, to się zgłoszę.